Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będzie vlog. <laughs> Dzisiaj będzie kolejny vlog, więc zapraszam was serdecznie do oglądania. Jak możecie <laughs> słyszeć, pieski świrują. Zapewne czegoś chcą ode mnie. Rozbudziły się teraz, bo one w ogóle przed chwilą wstały, bo w sensie spały przed chwilą, ale teraz wstały. W każdym razie zapraszam was serdecznie do oglądania. Zostawiajcie kocie łapki w górę, subskrypcję na moim palcu, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami, bo będzie ich tylko jeszcze więcej. Jak możecie zauważyć, założyłam sobie moją bluzę. Co mam ubrane jeszcze, w sensie jakie spodenki, takie zwykłe, szare, dresowe. No i oczywiście skarpetki. No i tutaj junior. No. A tutaj proszę bardzo, Jantarek świruje, tak? <laughs> To nie jest taka typowa mozzarella. Zamiast soli, no to jakaś przyprawa, ale jest dobra.
Siemano, aktualnie będę robić, zaczynać projekt. Wszystko, wiecie, wybrane i tak dalej, więc tylko czekam, aż mi się załaduje. No i będę robić. Siemano, zrobiłam już projekt na WOS, więc <laughs> się cieszę. No i w tych najbliższych dniach to będę się skupiać na przygotowania na egzamin pisemny, czyli właśnie jakieś, wiecie, egzaminy testowe i tak dalej, żeby już to wszystko, wiecie, tak się przygotować na 100%, zarówno do egzaminu ustnego, jak i pisemnego. No. I powiem Wam szczerze, mi naprawdę idą bardzo dobrze te egzaminy pisemne, więc jestem dobrej myśli. W ogóle powiem Wam taką ciekawostkę. Czy wiedzieliście, że w chmurze możecie zdawać egzaminy również w sobotę? Jak ja się o tym dowiedziałam, to miałam takie: naprawdę? <laughs> I to było dla mnie zaskoczenie, ale trochę osób wybiera właśnie taki, wiecie, że chcą zdawać w tą sobotę. Nie wiem, czy w niedzielę, chyba niekoniecznie w niedzielę, ale w sobotę wiem, że można zdawać, jak ktoś chce. Ja jednak jestem taka, że wolę zdawać w tym takim tygodniu właśnie, wiecie, poniedziałek, od poniedziałku do piątku, <laughs> tak. A nie po prostu, wiecie, w sobotę. Jak już coś robię w weekend związanego ze szkołą moją, czy z chmurą, to bardziej chodzi o właśnie takie przygotowanie do egzaminu, tak jak dzisiaj, że przygotowywałam projekt, albo nieraz w weekend, na przykład, nie wiem, w niedzielę, w sobotę robiłam sobie egzaminy testowe, bo na przykład w poniedziałek miałam egzamin, ale już taki, żeby miała w sobotę mieć egzamin, to raczej to nie dla mnie. Ale to taka właśnie dzisiejsza ciekawostka.
Nie będę ściemniać, jesień to nie moja pora roku. Zimno, ponuro, no i ogólnie. Ale skoro i tak siedzę w domu, to chociaż porobię coś kreatywnego. Maluję, w tle leci zmierzch, cynamonka wjechała, do tego szklanka Pepsi. Totalny miks, ale działa. Trochę relaks, trochę ucieczka od tej jesiennej szarówki. No i może dlatego właśnie tak za bardzo nie przepadam za jesienią, bo wiecie, ogólnie naprawdę mogłoby być, wiecie, mogłabym lubić jesień, no bo w końcu daje taki troszkę vibe w ogóle, no ale przez to, że jest taka pogoda, że dosłownie jest zimno i tak nie ma co za bardzo robić i musisz siedzieć w tym domu, to jest tak, powiem szczerze, że średnio mi się podoba ta pogoda, o wiele bardziej lubię lato. A wasza jaka jest ulubiona pora roku? Napiszcie koniecznie w komentarzach. Jak macie jakieś jesienne propozycje na filmy lub seriale, to piszcie koniecznie w komentarzu. Nie ukrywam, że się przydadzą. Nieraz mam takie uczucie, jak przeglądam właśnie Netflixa i tak dalej, to naprawdę mam takie, kurczę, już chyba wszystko obejrzałam. <laughs> Napiszcie koniecznie w komentarzach, czy wy też tak macie, czy tylko ja. Dla nowych osób, które mnie kiedyś nie oglądały, nagrywanie vlogów to jest dla mnie to, co kiedyś nagrywałam tak bardzo długo, czyli Blockstar Planet. Ja przez bardzo długi okres nagrywałam Blockstar Planet i to było coś, co dawało mi taką, wiecie, frajdę i w ogóle z tego nagrywania. I tak samo mam z vlogami, więc myślę, że vlogi będą teraz się o wiele częściej pojawiać.
Tak dawno tak samo, wiecie, nie malowałam tych obrazków. Ale fajnie, to jest właśnie takie własnoręcznie robić coś, to jest, daje taką frajdę. Słuchajcie, na Bershka znalazłam taki prześliczny outfit. Czy on jest śliczny? Tutaj proszę bardzo, pokazanko. Jest po prostu przepiękne. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego vloga. Zostawicie jakieś łapki w górę. Dla Was chwila, a dla mnie ogromna motywacja do dalszego nagrywania filmów jakichkolwiek. Subskrypcja na moim palcu, aby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Jutro też wrzucę jakiegoś vloga, więc żebyście byli na bieżąco. Papatki!